Witam Was w nowym odcinku. Dziś znowu zagramy w dostępność. Została mi tylko jedna gra do nowej rangi. Spróbujmy to zrobić. Ta zbyt wolna, ta sytuacyjna, no ta może być. Cześć, plan jest taki, że na początku gry idziemy znaleźć skrzynkę z narzędziami, a potem ruszamy do tunelu. Musimy to zrobić szybko. No nieźle, to będzie wyzwanie. Ruchy, ruchy, trzymajmy się planu. Super, mamy dobry czas. Dobi, otwórz to. Gdzie jesteście? Co robicie? Mieliśmy się trzymać planu. Jeszcze trochę i oni będą pierwsi. Obidobi, mogę cię znieść, ale może jest jakiś inny sposób? Nie wiedziałem, gdzie go znajdę? Dobra, mam. Może jeszcze zdążymy. Zobaczcie, tu jest mapa. Dobra, to użyję jeszcze raz przedmiotu dostępność. Może znowu zadziała. Jest dobrze. Grajmy tak dalej, to nam się uda. Dostępność zaczyna się od drugiego człowieka. Ty też zostań udostępniaczem. Sprawdź, jakie bariery znajdują się w twoim otoczeniu i zaproponuj sposoby ich usunięcia. Wygraj nagrody rzeczowe oraz wycieczkę do Centrum Nauki Kopernik w Warszawie.